jeden. Siema widzowie, z tej strony Super Yoshi, dzisiaj gram z moim bratem chowanego w Sonic Speed Simulator. No.
Elo.
To teraz ty liczysz, bo no.
Dobra.
Jak, jak yy, znajdziesz mnie od razu, to znaczy, że oszukiwałeś. Już zaczynasz liczyć?
Czekaj, za chwilę. Trzy, dwa, jeden, start.
Dobra.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super!
Dobra, właśnie teraz wszedłem do kryjówki. Sprawdzam, czy z niej się da wyjść. Tak, dobra, da się wyjść.
A powiedz mi, jakie, w jakim miejscu jesteś?
Blisko tej dużej pętli na końcu, przy końcu mapy, przy barierze. Tej ultra ogromnej.
No to widzę ją, no, no.
No to...
Jesteś w Green Hill.
Tak, Green Hill. Jest, jestem gdzieś przy tej pętli, no.
Gdzie on mógł się schować? Hmm. Hmm, gdzie on może być?
Ale ty wiesz, o którą mi chodzi?
A, wiem. To obok metal tego.
Tak, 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 tak. Dokładnie, to obok Metal Sonika. Siedzę pod mapą, powiem ci tylko tyle. Siedzę pod mapą.
Pod mapą ja nie wejdę pod mapę.
Ale nie, jest tutaj wejście pod mapę, spokojnie, dasz radę. Tylko znajdź we...
Ale,
Znajdź to wejście i tyle.
ale nie wiem, gdzie jest to. Chyba znalazłem.
Nie, nie gadaj.
Nie, nie znalazłem.
Ej, ja teraz tam się tutaj zgubiłem. Gdzie jest to wyjście?
Jezu, gdzie to jest to?
Co najwyżej się po prostu zresetuje, no nieważne już. Albo ja muszę stąd wyjść na szybko. Jezu. Ej, gdzie było wyjście?
Nie możesz zmieniać kryjówki.
Ja nie zmieniam. Muszę stąd wyjść jakoś. To później po prostu się zresetuje, jak nie.
Czemu?
No bo się, nie wiem, jak stąd wyjść.
To potem się zresetuje. Jezu, gdzie jest to wejście?
Nie.
No tu jest wyjście, ale jestem zblokowany. Dobra, wyszedłem na sekundę i wracam z powrotem.
Dobra, ale ja gdzieś wszedłem.
Może jesteś przy mnie. Czekaj, wyskoczę i zaraz zobaczę. Up. Nie, nie ma cię tu.
Dobra, czekaj.
Nie poddasz się chyba tak łatwo, wiem o tym.
Dobra, teraz zobacz, czy mnie widzisz.
Czekaj. Nie.
Dobra. Bo jestem w tej pętli.
Ale ja jestem jakby tak w pętli. O, widzę cię! Jesteś bardzo daleko mnie, ale... A nie, to nie... Tak, to ty. Dobra, widzę cię, widzę. Ale jesteś daleko mnie. Musisz wejść na pętlę, żeby móc mnie znaleźć. Jakby na pętlę.
A?
Nie na górę pętli, tylko jakby tutaj w pętlę musisz wejść. Jakbyś chciał zrobić.
Pętli.
Jakbyś chciał zrobić pętlę.
Okej.
Siedzę, siedzę tu. O, widzę cię! Jesteś mega blisko, już jesteś daleko. Daleko. Jesteś blisko, jesteś blisko. Żeby tylko nie znalazł tego wejścia. To jest ten... Widzę cię. Już cię nie widzę.
Widzisz mnie?
Nie, już teraz nie.
Czemu?
Albo musisz trochę bliżej się zbliżyć mnie.
Dobra. Próbuję.
Uważaj, mnie nigdy nie znajdziesz.
Może kiedy. Widzisz mnie?
Nie.
A teraz?
Czekaj. Nie.
Czemu mnie nie widzisz?
Widziałam cię, jak byłeś tutaj na górze pen. O, teraz cię widzę, teraz cię widzę, no. Jesteś na skraju ekranu, ale cię widzę.
A teraz?
Teraz jesteś bliżej. O Jezu. O Jezu.
Widzisz mnie?
Tak, widzę.
Widzisz mnie?
Nie.
A teraz?
Te, tak, widzę. Nie. Nie. Uciekam. Zium.
Nie, to złapałem.
Zium. Na spawna idź. Idź na spawna, bo teraz ja będę liczył przecież. Ja już jestem.
Jakoś cię znalazłem.
Ja już jestem na spawnie.
Chociaż to było trudne, to jakoś cię znalazłem.
Czekaj, tutaj sobie zgarnę ringa i już, dobra, czekaj. Zium. To teraz chowany.
No.
No ja liczę.
Dobra.
Ale powiedzieć ci, w jakim miejscu liczę.
No.
O tutaj, przy Chemical Plancie.
Okej.
trzy, cztery, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Na jakiej jesteś mapce?
Na Green Hill.
To dobrze. Obok jakiej do, dużej struktury?
Co?
Obok jakiej dużej struktury?
Obok tej dużej pętli też.
Aha, dobra. Ale tak y, bliż, blisko. Tak blisko jak ja, czy trochę dalej niż ja?
E, trochę obok. Obok.
Aha, siedzisz obok tej pętli, tak?
No.
Dobra.
W prawą stronę obok.
Nie siedzisz w Metal Sonicu, okej. Myślałam, że w Metal Sonicu nazwę. A, dobra. Coś czuję, że wykorzystałeś moją kryjówkę. Sprawdzę.
Nie. Nie.
Sprawdzę. Nie, okej, dobrze. Tak tylko sprawdzam.
No.
Ej, zaklinowałam się w mojej starej kryjówce. Dobra, wyszedłem. Ale jesteś na górze czy na dole pętli bardziej?
O kurde, widziałem cię. Widzę cię.
Widzę cię też. Co myślałeś, że jak jesteś Espio, to jesteś niewidzialny?
No.
Dobra, to teraz ja wracam na spawna, no i...
Dobra.
No, speedrun. Jestem na spawnie.
Okej.
I teraz robimy ostatnią rundę i będziemy się z widzami żegnać, no bo oczywiście jest już noc. Teraz ty będziesz liczył, no i kończymy. Licz.
Dobra.
I...
Raz.
Ale nie, jeszcze nie! Teraz będę swoim skinem, jakby co.
Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie zdążę. O, dobra. To jest ultra kryjówka.
Szukam.
Jak, jakby co, to wyłączam moje pety, żeby ci nie było łatwiej.
Okej, a gdzie, w jakiej jest miejscówce jesteś?
Nie jestem żadnej dużej struktury, a najbliżej jestem tak naprawdę... Yy, najbliżej jestem starego portalu do Lost Valley, ale to jest i tak mega daleko ode mnie. I tak to jest mega daleko ode mnie, ale to jest najbliższa struktura do mnie, najbliższa.
Okej. Jezu, gdzie było to przejście do takiego, takiego
Stare przejście.
stare przejście, no.
Gdzie to było? O, tutaj mogę się znaleźć. Jezu, nie, dobra, lecę.
Niedaleko tego portalu do Rozwali jest yy, ten wodospad. Ja jestem mega blisko tego wodospadu. On...
Ale jaki wodospad?
A to musisz sam znaleźć. On jest mega wysokim wodospadem.
O, widzę ten mega wysoki.
Sprawdzam, czy ja cię widzę. Nie, nie widzę cię.
Ale widzę ten mega wysoki wodospad.
A idziesz do mnie już, po mnie, tak?
No raczej. A widzisz mnie teraz?
Nie.
Hmm. Gdzie to może być? Tutaj jest ten mega wielki wodospad.
Czekaj, ja ci powiem, czy to, ja ci powiem, czy to jest dobry wodospad, okej?
Dobra.
Czekaj, zaraz do ciebie idę. Czekajcie, widzowie.
Jezu, otwieram! Nie, nie ten. No mówię ci, nie ten. Wiem, że ten, pokażę. Nie spadłem teraz.
Nie, nie.
Ten na górze.
Nie, żaden nie wodospad.
Nie żaden. Wiem, że żaden.
Nie, na górze żadnego nie ma.
Jest tam.
Ja się
Ten?
Nie, to jest za
Yy,
To musisz sam, żeby teraz.
Nie, to jest mi ciepło. Please!
Nie!
To ja z tobą nie nagrywam.
Czekaj, no znajdź mnie tylko. Przecież to jest ostatnia runda, to jest banalne.
Nie!
To jest banalne, musimy skończyć.
To nie jest zabawne.
To jest banalne.
Nie!
Dobra, jestem obok. Ym, zaraz tutaj sprawdzę. Jak obok spawna jest taka duża pętla dosyć. To jestem niedaleko jej, tam jest wodospad też. Obok spawna jest taka duża pętla, jak pójdziesz w, w, lew, w prawo na spawnie. To jest taka pętla.
No widzę tą pętlę, no.
To jak ją przejdziesz, to jest wodospad. Widzę, widzę cię chyba. Widzisz?
O, ten! Widzę cię.
Gdzie jestem?
No.
No dobra, no to ja idziemy na spawna, będziemy się żegnać z wami.
No.
No pa widzowie, dzisiaj może jeszcze coś nagram i ogólnie no. Pa.